Dzień dobry. Powiem tak, na pewno to spotkanie, jeżeli chodzi o naszą grę, trzeba podzielić na te fragmenty początkowe, bo tu spodziewałem się i było nawet optymistycznie, bo mieliśmy sytuację chyba jako pierwsi taką, którą no znów nie zamieniliśmy na bramkę, znów była kolejna i cały czas ten problem nam się tutaj trochę w tej naszej grze powiela. Na pewno nie było to nasze dobre spotkanie, nawet porównując do tych ostatnich, to trochę mało jakości było w tym wszystkich działaniach na boisku mojego zespołu, stąd nie było później w drugiej połowie szczególnie, bo tu też mogę mieć sporo uwag, bo mało sytuacji żeśmy wykreowali i też szybko i dużo błędów własnych, które nam się tak ostatnio też nie przytrafiały. Mówię o takiej organizacji gry. Dlatego na pewno ta ocena nie może być nawet dobra.
Dzień dobry, witam serdecznie przede wszystkim. Powiem, że mecz, na który bardzo, bardzo liczyliśmy, my jako trenerzy i zawodnicy, że w końcu przełamiemy tą taką niemoc tego i oprócz tego, że będziemy dobrze grali, wygramy ten mecz. Pierwsza połowa w naszym wykonaniu dobra, nawet powiedziałbym bardzo dobra. Strzeliliśmy bramkę, mówimy, że musimy przeczekać, niewiele czasu do zakończenia i niestety nadziewamy się na taki niepotrzebną taką wrzutkę, mnóstwo błędów w tym momencie, które gdzieś tam zwiastowały tą rękę, bo ta ręka to już powiedzmy sobie, że to już tak ostatnia jak gdyby zapora była i dostał w tą rękę. Natomiast druga połowa, kilka korekt, które nam tam nie wychodziły w pierwszej połowie, troszeczkę żeśmy zmienili sposób rozegrania i wprowadzenia piłki i w drugiej połowie <clears throat> ja już myślę, że w większości meczu ta dominacja taka jak gdyby pod naszą kontrolą troszeczkę i uważam, że w tej drugiej połowie zdecydowanie więcej mieliśmy z gry, zdecydowanie więcej mieliśmy z takiej organizacji gry. Może nie mieliśmy jakichś takich wybitnych sytuacji, które mogły się tam gdzieś skończyć bramką, ale przy dokładnych dograniach, przy takich spokojniejszych dograniach mogliśmy się pokusić o strzelenie kolejnej bramki. Uważam, że też tak w tej drugiej połowie można nawet powiedzieć, że kontrolowaliśmy te spotkanie, aczkolwiek w porównaniu z innymi meczami ten mecz był no, troszeczkę wolniejszy w naszym wykonaniu. Ale to jest jak gdyby zrozumiałe. Dziękuję.
Pytania jakieś?
Ja miałem wrażenie, że w pierwszej połowie Sandecja zbyt łatwo przechodzi pod wasze pole karne.
Resovia.
Resovia, przepraszam. Resovia przechodzi za łatwo pod wasze pole karne swoją lewą stroną, czyli waszą prawą. Z tego były dwie, trzy takie akcje, które mogły, no a jedna z nich się zakończyła właśnie tym rzutem.
Tak. Tak, tak. I tutaj ja nie chciałbym tego rozbierać na czynniki proste, ale rzeczywiście korekta właśnie polegała na tej prawej stronie. Musieliśmy skorygować pewne rzeczy i w drugiej połowie po tej korekcie ja myślę, że już zawodnicy zdecydowanie lepiej funkcjonowali, szczególnie w obronie.
Kulawiak mógł dzisiaj wejść już na boisko, czy był tylko takim straszakiem na ławce?
Kulawiak mógł wejść na boisko, natomiast w sytuacji, jakiej żeśmy się znaleźli, czyli musieliśmy cały czas gonić, było to troszeczkę ryzykowne. Wolałbym, żeby wszedł po kilku treningach, bo tak naprawdę zaliczył dwa treningi i to takie niepełne z drużyną. Wolałbym, żeby delikatnie się rozegrał w rezerwach. Myślę, że już on z tamtego tygodnia będzie do dyspozycji.
Widzę, że w dwudziestce meczowej nie łapie się Mateusz Bondarenko. Czy już go skreśliłeś definitywnie, czy jeszcze?
No tutaj z Mateuszem mamy jak gdyby takie porozumienie, że gdzieś tam Mateusz jest po rozmowach z naszymi działaczami. Myślę, że doszli do porozumienia.